Adam Malysz opublikowal oswiadczenie na swojego stanu zdrowia, wyjasnil wszystko. Ostatnie tygodnie nie nalezaly do latwych dla polskiej kadry skoczków. Wszyscy wiemy o problemach Marty Kubackiej, z powodu których Dawid Kubacki musiał przedwcześnie zakończyć sezon. Długo w tajemnicy ukrywano jednak zdrowotne klopoty, które w analogicznym okresie przeżywał Adam Malysz. Obecny prezes Polskiego Związku Narciarskiego opuścił ostatnie zgrupowanie w Planicy. A w kuluarach mówiło się o poważnej dolegliwości byłego zawodnika. Malysz postanowił odnieść się do spekulacji o swojej chorobie w dobiegającym właśnie końca tygodniu. Gwiazdor zaznaczył, że wciąż trwają badania i zasugerował, że winę za całą sytuację mógł ponosić wysoki poziom stresu. Prezes P Z N mocno zaangażował się w pomoc Kubackim, więc wspomniana sytuacja z pewnością odbiła się również na jego psychice. Na szczęście wygląda na to, że Adam Malysz powoli wraca do zdrowia. Wieści o kłopotach Malysza ze zdrowiem szybko obiegły ogólnopolskie media i wywalały spory niepokój u jego wielbicieli. Najwyraźniej zalewali oni byłego sportowca wiadomościami na ten temat, bo zdecydował się ponownie zabrać głos w tej sprawie. Tym razem zrobił to za pomocą Instagrama, gdzie pojawił się post z oficjalnym oswiadczeniem. Jak obecnie czuje się Adam Malysz? Dostaję ostatnio dużo pytań o moje zdrowie. Bardzo dziękuję, że dziennikarze tak się o mnie troszcza. Ale jeszcze trochę popracuję, podkreślił prezes P Z N. Oprócz tego Malysz po raz kolejny poruszył kwestię stresu. Wyjaśnił, że faktycznie przeżywał sporo nerwowych sytuacji. Ale stara się je zawsze przekuć w coś pozytywnego, a stres? No cóż, w dzisiejszych czasach kto go nie ma? Ten jest szczęściarzem. Czasem się pojawia, ale zawsze staram się zamienić go w pozytywną motywację do dalszego działania, podsumował Adam Malysz. Cieszycie, że medalista olimpijski wraca do zdrowia?